Mozaika w toalecie publicznej. Czy to na pewno dobry pomysł? Mozaika na ścianie to rozwiązanie, które może dodać wnętrzu elegancji i detalu. Jednak czy jest to wybór odpowiedni dla przestrzeni o tak wysokich wymaganiach higienicznych, jak toaleta publiczna? Problemem nie są same płytki, ale to, co znajduje się między nimi, czyli bardzo duża ilość fugi. W przeciwieństwie do gładkiej, szkliwionej powierzchni ceramiki, fuga cementowa jest materiałem porowatym. Oznacza to, że ma tendencję do wchłaniania wilgoci i zabrudzeń. W miejscu o tak intensywnym użytkowaniu i konieczności częstego mycia, gęsta siatka spoin staje się najsłabszym ogniwem całej okładziny. Jak widać, zwłaszcza w newralgicznych miejscach jak okolice miski WC, fuga uległa już widocznym przebarwieniom. Nawet przy regularnym i starannym czyszczeniu, utrzymanie jej w idealnej czystości jest niezwykle trudne. Z czasem brud wnika w jej strukturę, prowadząc do trwałego pogorszenia estetyki.